W godzinie szczytu jechało 60 tramwajów, no to przecież nie sposób to było, to trzeba było jakoś odkorkowywać, żeby to się jakoś kręciło. Więc przed najważniejszymi skrzyżowaniami ustawiano budki dla zwrotniczych. Jedynym zajęciem zwrotniczych było przekładanie zwrotnic przed nadjeżdżającym tramwajem. Teraz właściwie większość zwrotnic mamy już elektrycznych, więc ten problem nie istnieje, ale nie bez powodu o tym mówię w tym miejscu, ponieważ tu zostało jedno z nielicznych miejsc, gdzie mamy zwrotnice ręczne. Konduktor zwrotnicę przełoży. Tu wkracza na białym koniu nowoczesna technologia. Sygnalizacja wykryje, że nie pojedziemy na wprost, więc za chwilę przydzieli nam światło do skrętu w prawo, ale niestety konduktor po przejechaniu tramwaju będzie musiał tą zwrotnicę z powrotem ręcznie, jak w dawny wajchowy, przełożyć.
Nie no to wiesz, ja chyba No może weź.
Jakby jednak nowoczesna technika zawiodła, damy radę i bez sygnalizacji.
Nie no, to jak już Mikołaj czeka, to wiesz, nie? Teraz nie ma jak mu powiedzieć, żeby
Tak, trzeba było wyjść, przejść. Jak dojedziemy na miejsce, to będziecie mogli Państwo, kto będzie chciał spróbować przełożyć zwrotnicę, bo wtedy będzie wiadomo już w 100%, jak to jest, że tramwaj skręca, mimo że nie ma kierownicy. Tak, pan biegnie z kijem, tylko niech nam się nie wpadnie pod tramwaj bardziej, to miałem na myśli. O, to nie jest wcale takie nietypowe. Ja wiem, że mamy teraz wątek martyrologiczny, ale to w sumie nawet się wpisuje. Kiedyś na Okęciu jeden motorniczy zginął pod własnym tramwajem, który go przejechał. Oszczędzę Państwu szczegółów tego wydarzenia. Ale tak było. Nie zmyślam. Proszę Państwa, i żeby zakończyć, jakoś zamknąć klamrą ten wątek II wojny światowej, wątek ofiar, wątek poświęcenia Warszawy, to za chwileczkę po lewej stronie będziemy mijać pomnik Umschlagplatz, czyli pomnik placu przeładunkowego. To tu na rampach kolejowych ładowano ludność żydowską do wagonów wywożących ją do obozów zagłady. Na przodzie pomnika widać symbol połamanych drzew. Oznaczają one przedwcześnie przerwane ludzkie życie.
A teraz generalnie, proszę Państwa, macie Państwo bezpłatny roller coaster. Jest to jeden z odcinków w Warszawie, który nadal czeka na naprawę główną, więc proszę nie być zaskoczonym, że trochę Państwa szanowne 4 litery na najbliższych kilkuset metrach, delikatnie mówiąc, wytrzęsie. A teraz poprosiłbym kolegę konduktora o zaprezentowanie tablicy, która jest z tyłu. Proszę Państwa, co widać na tablicy? W. No jasne, proste, prawda? Wiadomo, jedynka jedzie na Annopol, W to jest jakaś tam linia, ona gdzieś jedzie, 15 jedzie gdzie indziej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Kiedy w 1881 roku ruszały w Warszawie tramwaje konne z prawdziwego zdarzenia, krótki wózek. Kiedy ruszały tramwaje konne, to warszawiacy uczyli się na pamięć, że linią białą dojadą na Powązki, czerwoną pojadą na Robotniczą Wolę, niebieską na Krakowskie Przedmieście, na przykład żółtą na Pragę. Wstyd przyznać, ale na początku XX wieku ponad połowa mieszkańców Warszawy była analfabetami. Na szczęście daltonistów było zdecydowanie mniej niż analfabetów, więc system kolorowy sprawdzał się aż do roku 1905. Później zaś wprowadzono już oznaczenia znane do tej pory, z jednym wyjątkiem. Warszawiacy bali się pecha związanego z linią 13, dlatego przez wiele lat nie było w Warszawie linii 13. Zresztą nie tylko tramwajów. Bardzo często mieszkania w Warszawie numerowano od 1 do 12, później było mieszkanie 12A i dalej mieszkanie 14, 15, 16 i kolejne. Zresztą, jeżeli mówić o zabobonach warszawskich, to też dla uczciwości należałoby powiedzieć, że poza zabobonami nie bez kozery ukuto powiedzenie nie ma cwaniaka nad warszawiaka. Otóż naprawdę momentami byli to bardzo obrotni mieszkańcy, bo proszę sobie wyobrazić, że na przykład sprzedawano przyjezdnym kolumnę Zygmunta, argumentując, że jej trzon po pokrojeniu na plasterki będzie się nadawał jako klepisko do młócenia zboża. Sprzedawano tramwaj osiemnastkę na chodzie, że jako świetną altanę ogródkową. Dalej, przyjezdnym z innych miast na dworcu wschodnim sprzedawano miejsca siedzące w tramwajach, no, argumentując, że tu jest taka praktyka i że trzeba po prostu zapłacić. Natomiast po kawiarniach w centrum chodził tak zwany Oleś literat.
Miał on bardzo dużo książek, na przykład Krzyżacy tom 6 albo Lalkę Bolesława Prusa, gdzie od strony 24 rozpoczynał się rozkład jazdy PKP na rok 1931 czy drugi. Ponieważ Oleś Literat był dwa razy wyższy ode mnie i dwa razy szerszy, to każdy grzecznie i potulnie kupował przynajmniej jedną pozycję książkową, by jakże ubogacić w ten sposób swój księgozbiór. Natomiast naprawdę absolutnym hitem, przynajmniej dla mnie, w ramach przekrętów, była próba wynajęcia na dancing hali głównej dworca kolejowego w Warszawie. W prasie ukazały się ogłoszenia. Bilety w przedsprzedaży rozeszły się jak świeże bułeczki, chociaż kosztowały fortunę. Natomiast cała heca wyszła na jaw dopiero wtedy, jak pięknie ubrane pary przyszły na dworzec, na którym odbywał się normalny ruch pociągów. O tym warszawiaku cwaniaku jeszcze, do tego warszawiaka cwaniaka pozwolę sobie jeszcze nawiązać, ale za jakieś 4-5 minut, jak będziemy jechać koło Ogrodu Saskiego. Na razie zatrzymaliśmy się na przystanku Muranów. Niedaleko stąd, nie widać tego co prawda, ale warto o tym wspomnieć, znajduje się bardzo nowoczesne Muzeum Historii Żydów Polskich Polin. W nienachalny, ciekawy sposób potrafi przedstawić historię narodu wybranego na terenach dzisiejszej Polski. O, po prawej też Ikarus na linii turystycznej 100. No, takie perełki też się trafiają zupełnie przypadkiem. Natomiast po stronie lewej Ogród Krasińskich, jedna z dwóch dawnych rezydencji warszawiaków, którzy przychodzili tutaj w niedzielne popołudnia. Tutaj na przykład przychodzili tylko dobrze ubrani państwo. No, młode pary wieczorami szukały tutaj wrażeń. Guwernantki liczyły, że zdobędą męża, a warszawskie ogrody, do warszawskich ogrodów nie wpuszczano osób nieprzyzwoicie ubranych. Ale ogrody zostawmy na razie. Po lewej stronie bowiem mijamy Arsenał, dawną zbrojownię. Tu trzymano miecze, piki, halabardy. Tutaj trzymano broń, wszelką broń białą, armaty, ale także proch strzelniczy. Sam Arsenał był częstym świadkiem różnego rodzaju wydarzeń w historii naszego miasta. Między innymi w ramach insurekcji kościuszkowskiej odbywały się tu walki, także podczas powstania listopadowego. No i wreszcie książka, która jest nadal lekturą, Kamienie na szaniec, czyli akcja pod Arsenałem, która miała miejsce 26 marca 1943 roku. Odbicie z rąk gestapo harcerza Szarych Szeregów Jana Bytnara, pseudonim Rudy.
No dobrze, ale teraz, żeby się Państwo nie zastali, a ja żebym się nie gadał w kółko bez przerwy, to teraz poproszę, żebyście Państwo potrenowali odwracanie głowy w prawo i do tyłu, bo tam w tle widać taką zieloną fontannę. Fontannę przed kinem Muranów to wędrująca fontanna. Ona pierwotnie pod koniec XIX wieku stała na krakowskim przedmieściu. Ale kiedy przywieziono do Warszawy pomnik Adama Mickiewicza, musiała zniknąć z krakowskiego przedmieścia i ustąpić mu miejsca. Przeniesiono ją tutaj na plac Bankowy. Tu był taki trójkątny zieleniec po prawej stronie, no ale po wojnie stanął w tym miejscu pomnik. No więc fontannę przeniesiono po raz kolejny. Tym razem przed kino Muranów. No i po wielu latach stania na sucho w końcu wróciła do dawnej świetności. Z kolei po Państwa prawej stronie ratusz miasta stołecznego Warszawy, przed ratuszem Juliusz Słowacki na pomniku. To też nie bez powodu postawiony w tym miejscu pomnik. Młody Juliusz Słowacki pracował kiedyś w jednym z gmachów, który stoją za plecami pomnika, jako aplikant Komisji Rządowej Przychodów i Skarbów. I tak oto mkniemy przez kolejny z ogrodów. Tym razem jest to ogród Saski. Jakie panowały tutaj warunki, to najlepiej opowie jedna z warszawskich ballad. W saskim ogrodzie koło fontanny jakiś się frajer przysiadł do panny. Była niewinna jak wonna lilia, na imię miała panna Cecylia. Tak z nią flirtował, aż przebrał miarę, skradł jej całusa, ona mu zegarek. Tak z nią flirtował, aż przebrał miarę, skradł jej całusa, ona mu zegarek. Kiedy poznałem moją Walerię, to jej kupiłem los na loterię. Moja Walerio, w twe szczęście wierzę, jak wygrasz stawkę, to się pobierzem. Na los wypadło 20 tysięcy i jam jej odtąd nie ujrzał więcej. Na los wypadło 20 tysięcy i jam jej odtąd nie ujrzał więcej. Ojciec Edmunda miał szczytne cele, na dobroczynny cel dawał wiele. Zawsze powiadał, mój przyjacielu, trzeba uczciwie dążyć do celu. I posłuchali ojca synowie, każdy ma cele, lecz w Mokotowie. I posłuchali ojca synowie, każdy ma cele, lecz w Mokotowie. Tak oto, proszę Państwa, takie oto stosunki panowały w ogrodzie saskim. Trzeba było naprawdę uważać, żeby nie oberwać. Obiecuję, że już nie będę więcej śpiewał.
Bardzo ładnie.
Ach, dobrze. Wjeżdżamy w ulicę Marszałkowską. Jedną z głównych arterii. Na początku bardzo wąska. Pierwotnie była to bowiem droga w jurydyce Bielino, czyli takim małym, prywatnym miasteczku. Miasteczku marszałka Franciszka Bielińskiego, stąd ulica o nazwie Marszałkowska. Marszałek Bieliński zasłynął się tym, że przewodniczył pracom komisji brukowej, która brukowała nierówne warszawskie ulice. Natomiast sama Marszałkowska, jak mówiłem na początku, była wąska, ponieważ nie była w stanie przenieść całego ruchu, poszerzono ją. Poszerzono ją dwukrotnie. Po raz pierwszy jeszcze przed II wojną światową, wyburzając cały ciąg kamienic. Po raz drugi Marszałkowską poszerzono po II wojnie światowej, no niestety tym razem znowu wyburzając ciąg kamienic. Za nami na ogonie nowoczesny wagon firmy Hyundai.
Świeżynka.
Świeżynka i powiem szczerze, trzyma się tak blisko, jakby chciał nam rozkwasić ogon.
2, 3, 3.
3, 2. 4, 2, 3, 2.
Bo on chce się zmieścić na całym tym.
Ale my go celowo albo za chwilę zatrzymamy, albo mu uciekniemy, ale to taki jest plan na MDM, to za chwilę. Wszystko w swoim czasie. Proszę Państwa, Metro Świętokrzyska, no właśnie, metro. Czy wiecie Państwo, że pierwsze plany podziemnej kolei w Warszawie to jest rok 27? Myśmy prawie 100 lat czekali, żeby się zrealizowała pierwotna idea dwóch linii metra w Warszawie. To i tak lepiej niż jedna linia metra, bo wtedy złośliwi mówili, że sieć warszawskiego metra można wydrukować na długopisie.
Tak, w Londynie na kubku, a tutaj na długopisie.
Dobrze, proszę Państwa, po prawej stronie Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Miejmy nadzieję, że już niedługo się tu przyniesie. Z kolei obok muzeum powoli powstaje plac centralny w miejscu dawnego placu Defilad. To ma być nowa reprezentacyjna przestrzeń Warszawy. Zresztą w tle widać jakieś ogórki. Tu można, zdaje się, wybrać się na wycieczkę takim pojazdem po Warszawie. I my powolutku dojeżdżamy z powrotem do skrzyżowania z Alejami Jerozolimskimi. Proszę spojrzeć na te piękne kamienice po prawej stronie. Udało się nam zachować je praktycznie niezniszczone.
Po II wojnie światowej, a to tylko dlatego, że aż do stycznia 1945 roku stacjonowali tu okupanci niemieccy. A teraz mijamy skrzyżowanie z ulicą Nowogrodzką i ta mała uliczka to była pierwsza uliczka, która spowodowała w Warszawie korki. Jeszcze pod koniec XIX wieku w poprzek Marszałkowskiej Nowogrodzką przepędzano bydło do rzeźni na Ochocie. To bydło wznosiło tumany kurzu, blokowało ruch na Marszałkowskiej na długie kwadranse i generalnie robiło straszny bałagan. A żeby nie być posądzony o, broń Boże, jakiekolwiek konotacje polityczne, absolutnie bydło i Nowogrodzka nie występowało w tej opowieści obok siebie. I mówię to z pełną premedytacją, naprawdę nie potrzebuję procesu w trybie wyborczym.
Nie jesteś kandydatem, więc nie będzie tego.
Nie. Ja wiem, no ale proszę Państwa, z tym bydłem to tak było. Naprawdę, tak było.
Historia lubi się powtarzać.
A tradycję należy utrzymywać.
Nie, nie, ale mówię, żeby zachować czystość i porządek, przewodnik zasadniczo musi być apolityczny. Więc ja skupię teraz Państwa uwagę na kamienicy po lewej stronie. Marszałkowska 72, piękna neogotycka kamienica. Tak wyglądało większość kamienic na Marszałkowskiej. Zanim po wojnie zaczęto je przerabiać, burzyć i budować nowe socjalistyczne cudo. Lepsze. A tak jak Państwo spojrzycie w perspektywę tych ulic Wilczej, czy kolejnej pięknej, tak wyglądały uliczki w Warszawie przed wojną. Ciasno.